Cześć, ja się nazywam Julitta Dębska, jestem coachem relacji. Już na samym początku tego filmu zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału, zwłaszcza jeżeli interesują Cię takie tematy jak związki, budowanie relacji z innymi ludźmi oraz z samym sobą. Rozmawiamy tutaj o zdradach, o kłótniach w relacjach, o tym, jak z nich wychodzić, jak tworzyć harmonijny związek i zdarza się, że rozmawiamy też o naszych ex i o tym, jak odzyskać tych eksów, bo często mamy w głowie właśnie taki pomysł, by do eksa, do byłej partnerki czy byłego partnera wrócić albo go odzyskać. I dzisiaj chciałabym też do tego nawiązać. Zdarza się, że ci byli partnerzy dają nam wyraźne znaki, to znaczy my je interpretujemy jako wyraźne znaki mówiące nam o tym, że być może oni nadal są nami zainteresowani, że nadal im na nas zależy, że nadal nas kochają i w związku z tym chcieliby na pewno na sto procent albo przynajmniej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent do nas wrócić. No ale brakuje nam tego jednego procenta, więc dzwonimy wtedy do wróżki albo idziemy na spotkanie z wróżką, żeby postawiła nam tarota, żeby upewnić się, że tak faktycznie jest. Tak, jemu na mnie zależy i on chce do mnie wrócić. Natomiast zamiast iść wtedy do wróżki, po prostu często warto włączyć swoją racjonalną część siebie i pomyśleć logicznie. Nie będę ukrywać, mi również zdarzały się takie sytuacje, w których mój były partner zaczynał się odzywać mniej, bardziej intensywnie i ja robiłam sobie nadzieję na to, że najprawdopodobniej on chce do mnie wrócić. Teraz przypomnę sobie taką historię jednego z tych byłych partnerów, który najpierw odzywał się tak cyklicznie, raz w tygodniu, dając takie mocne sygnały, że mnie nadal lubi i żebyśmy tutaj mieli jasność, ja nadal wierzę w to, że on mógł mnie lubić, mógł nawet czuć coś więcej, no ale to nie oznaczało wcale, że on chciał do mnie wrócić. Poddawał też jasny komunikat, że nie, nie chce i nie jest na to gotowy, więc mieliśmy zupełnie inne oczekiwania. Później odzywał się rzadziej, bo odzywał się na przykład raz na miesiąc, ale kiedy już się odezwał, zdarzało się, że się spotykaliśmy i on podczas takich spotkań zachowywał się tak jak w przeszłości, czyli tak jakbym była nadal jego partnerką. Co więcej, zdarzało się, że on zapraszał mnie na jakieś wspólne wyjścia do znajomych i nawet towarzyszyłam mu jako osoba towarzysząca, wyszło z tego masło maślane, ale wiecie, o co chodzi, na weselu jego bliskich znajomych i ci znajomi myśleli, że my jesteśmy razem i że jesteśmy w ogóle narzeczeństwem, bo on się tak wobec mnie zachowywał. Wyglądaliśmy jak para, która jest ze sobą od lat, jest harmonijna i będzie ze sobą zawsze. Natomiast to trwało tylko do momentu zakończenia tego wesela. Dzień po tym weselu on przestał się odzywać, bo nie byłam już mu do niczego po prostu potrzebna.
I bardzo łatwo jest rozpoznać właśnie to, czy jemu faktycznie do mnie, na mnie zależy i czy faktycznie chce do mnie wrócić właśnie po tym, co dzieje się po tych momentach, kiedy on nagle okazuje chwilę takiego zainteresowania czy czułości. Widzimy tutaj ogromny kontrast często, tak? Czyli przez moment jest cudownie, przez moment jest czule, przez moment on nam daje atencję, przez moment myślimy, że znów jesteśmy kochane, kochani, a później on znika, odcina się, jest mróz. Dlaczego tak się dzieje? Oczywiście powodów, dla których ci eksowie tak działają, może być bardzo wiele. Niektórzy z nich są po prostu toksycznymi ludźmi, socjopatycznymi i to są ludzie, których warto unikać. Natomiast zdarza się, że na samym początku nie rozpoznamy takiego typa, ale jak już wyjdziemy z, takim, z takiej relacji, no to warto już myśleć trochę logiczniej i bardziej wtedy o siebie zadbać. Taki właśnie toksyczny człowiek może grać z nami w taką, z nami w zabawę, w kotka i myszkę. Kotek, kiedy chce zjeść myszkę, goni ją i kiedy ją dopadnie, to on spokojnie mógłby już w tym momencie po prostu ją zabić i ją zjeść. Ale nie, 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 on tego nie robi. On ją puszcza. I myszka myśli, że ma nadzieję na przetrwanie i że on okazał jej łaskę. Myśli, że kotek jest dla niej dobry i on okazał się tutaj jej wybawicielem przez moment. Myszka jednak ucieka, no bo wie, co może się zdarzyć, jeżeli kotek ją dopadnie, ale po chwili kotek faktycznie ją znów dopada i, yy, i sprawia jej kolejny ból yy, i wtedy znów ją uwalnia. Ona odbiega, ucieka i kotek co robi? Nie puszcza jej wolno, tylko znowuż wraca do tego schematu. Po co on to robi? Po co on się tak wysila? Czy robi to dla zabawy? Czy jest aż tak niedobrym kotkiem? No nie, kotek się nauczył, że jeżeli będzie tak postępował z myszką, to ta myszka pod wpływem swojego stresu, pod wpływem hormonów, które wydzielą się w jej organizmie, będzie po prostu smaczniejsza. Więc on tak właśnie działa z tą myszką, bo będzie wiedział, bo wie po prostu, że będzie miał smaczniejszy posiłek. No i zdarza się, że ci nasi byli partnerzy działają podobnie jak ten kotek, czyli bardzo, bardzo toksycznie. Im sprawia to w jakiś sposób po prostu przyjemność, dla nich jest to jakaś korzyść, oni budują w ten sposób swoje ego. Dadzą nam trochę odpocząć i zaczynają nas znów męczyć. Dają nam swoją atencję i oddalają się. Oczywiście nie wszyscy są mm, aż do tego stopnia, no powiedzmy sobie szczerze, zepsuci, a niektórzy nawet bardziej na nieświadomym poziomie również robią podobną rzecz, czyli zbliżając się i oddalając, uzależniają nas od nich Niektórzy wiedzą o tym, że jeżeli będą tak co jakiś czas dawać nam jakąś nagrodę i będą się do nas zbliżać, to nam trudniej będzie z nimi zerwać i po prostu z uwagi na to to robią. Oczywiście też zdarzają się po prostu normalni ludzie, którzy zwyczajnie tęsknią za bliskością, za intymnością, za drugim człowiekiem, za rozmową, za tym, żeby z kimś wyjść gdzieś. Zdarza się, że po prostu nie mają z kim pójść na wesele albo na jakiegoś innego rodzaju imprezę i tak, oni nas mogą lubić, oni mogą nas cenić za to, że jesteśmy interesujące, interesujący, że mamy fajną wiedzę, że można z nami porozmawiać, że można się z nami pokazać, że jesteśmy osobami, których nie będą się wstydzić. Ja temu nie zaprzeczam. To, że oni się w takich momentach właśnie do nas odzywają, oznacza, że nas w pewien sposób cenią, ale nie szanują nas na tyle, by uznać to, że jednak zakończyliśmy ten związek i że to ich zachowanie może na nas wpływać po prostu destrukcyjnie, czyli bardziej myślą wtedy o sobie i swoich potrzebach i o tym, co oni chcą zrobić, co chcą pokazać, co chcą uzyskać, aniżeli o tym, czy nam z tym będzie w konsekwencji dobrze. Ja tutaj proponuję przede wszystkim przyglądać się dziewięćdziesięciu procentom czasu i, i tej relacji w tym czasie, jak ona wygląda, tak? Jak się on komunikuje przez dziewięćdziesiąt procent czasu, jaki on o, okazuje nam szacunek, jaką ante-, atencję, a często skupiamy się na tych dziesięciu procentach albo nawet na tylko jednym procencie, kiedy taki partner nagle się odzywa, kiedy jest miły, kiedy czegoś od nas chce. I my sobie zaczynamy wyobrażać, że skoro chce pójść z nami na wesele albo chce nas zaprosić na lody, no to na pewno on nas nadal kocha i chce z nami być. Po czym dowiadujemy się, że jednak nie. On po prostu chciał z nami pójść na wesele albo pójść z nami na lody, co niczego nie oznacza. Czyli słuchajmy tych najważniejszych komunikatów i skupiajmy się na dziewięćdziesięciu procentach tego czasu i tej atencji, którą on nam daje, bądź jej nie daje, a nie na tych ochłapach, że tak powiem, którymi od czasu do czasu rzuca, by osiągnąć coś, co jemu sprawi przyjemność. I on nie musi być socjopatą, nie musi być złym człowiekiem, ale to jest sygnał, że przede wszystkim myśli o swoich potrzebach, myśli o sobie, a nie o tym, co się z nami dzieje, kiedy on się do nas odzywa i kiedy daje nam te malutkie znaki, które możemy zinterpretować właśnie na korzyść tego, że on będzie chciał do nas wrócić. Co w takim razie zrobić? Yy, tak, oczywiście dobrze jest się odciąć, zmniejszyć tutaj ym, prawdopodobieństwo tego, że takie sytuacje będą się powtarzać, że my będziemy z nimi gdzieś wychodzić, że będziemy się z nimi pokazywać, a oni później nam będą komunikować kolejny raz, że nic z tego. Natomiast dobrze jest nie robić tego w drastyczny sposób, do czego możemy mieć tendencję, czyli nie pokazujemy takiemu człowiekowi, ile on dla nas znaczy poprzez gesty, które pokazują silne emocje, czyli nie wyrzucamy go z Facebooka nagle, czyli nie wyrzucamy przez okno jego rzeczy, nie robimy jakichś drastycznych scen, bo to jest dla niego tylko sygnał, że w nas są silne emocje i że on na nas wywiera wpływ i że w przyszłości, kiedy powtórzy takie zachowanie, to my do niego pobiegniemy, bo właśnie te silne emocje są dla niego znakiem, że my nadal jesteśmy zaangażowane. Zamiast tego po prostu nie, nie musimy całkowicie się odcinać i mówić mu, że go nienawidzimy i żeby w ogóle y, zabrał te wszystkie swoje graty i wyrzucamy go z Facebooka, nie chcemy mieć z nim żadnego już w życiu kontaktu. Tylko jeżeli na przykład faktycznie chcemy pozbyć się jego rzeczy z naszego domu, to informujemy go o tym, że mamy taki zamiar, dlatego że po prostu nie mamy już w naszym mieszkaniu miejsca na te wszystkie rzeczy i chcemy zrobić więcej przestrzeni dla siebie i dać przestrzeń nowym osobom, które mogą się w tym mieszkaniu pojawić. Mówimy to bardzo spokojnie, nieemocjonalnie, informujemy go o swoich zamiarach i prosimy, żeby te rzeczy odebrał, a nie wyrzucamy z jakąś taką awanturą przez okno albo nie y, robimy żadnych emocjonalnych scen, bo dla niego to jest po prostu dowód, że on kolejny raz będzie mógł sobie na to z nami pozwolić. Także w większości przypadków niestety, ale te takie drobne komunikaty, które mogą świadczyć o tym, że jemu nadal na mnie zależy i on czegoś chce, wcale tego nie oznaczają. To oznacza po prostu tyle, że on ma ochotę na przykład się zabawić, na przykład z nami się przespać, na przykład pójść z nami na imprezę, na przykład yy, spędzić czas w miłym towarzystwie, ale to nie oznacza, że chce z nami mieć rodzinę, dwójkę dzieci, wziąć z nami ślub i z nami zamieszkać. Gdyby tego chciał, to dokonałby innych wyborów, podjąłby inną decyzję i po prostu by nam to zakomunikował. Czyli słuchajmy tego, co on mówi i obserwujmy, czyli tak wprost, jakie decyzje nam tutaj werbalizuje i obserwujmy po prostu jego zachowanie przez dziewięćdziesiąt procent tego czasu, który z nim spędzamy, bądź z nim właśnie go nie spędzamy, a nie kierujmy się tylko i wyłącznie tym, co może nas zmylić podczas tego jednego procenta. Jeżeli podobał Ci się ten film, widzisz w nim korzyść dla siebie, ważną jakieś informacje dla siebie, to zachęcam Cię do tego, żebyś subskrybował ten kanał i został tutaj ze mną. Do zobaczenia i do usłyszenia.